Kompostownik domowy, balkonowy. Hit czy kit? Kompostownik kojarzy nam się zazwyczaj z konstrukcją ustawioną w rogu ogrodu, do której wrzuca się chwasty i inne odpadki organiczne po to, by tworzyły nawóz. Niewiele osób wie jednak o tym, że kompost można też produkować na przykład na balkonie. Jak kompostownik, to i muchy, i nieprzyjemny zapach. Z tego powodu umieszczenie go na balkonie budynku wielorodzinnego wydaje się co najmniej nierozsądne. Okazuje się jednak, że wystarczy tylko przestrzegać kilku prostych zasad, by zlikwidować te niedogodności i móc bez przeszkód kompostować na balkonie, a nawet w mieszkaniu. W ten sposób będziemy mogli zmniejszyć ilość odpadów produkowanych na co dzień. Przed wrzuceniem odpadów do kompostownika pokrójmy je na drobne kawałki, dzięki temu łatwiej ulegną fermentacji. Kompost nie powinien być zbyt mokry, gdyż może zapleśnieć. Jeżeli zauważysz, że jest zbyt wilgotny, dosyp do niego suchego siana lub liści. Równie niekorzystne jest też przesuszenie jego wierzchniej warstwy. Aby tego uniknąć, możemy położyć na jego wierzchu zwilżoną gazetę. Nowych odpadków nie powinno się wrzucać na wierzch. W ten sposób jedynie przyciągniemy muszki owocówki. Zamiast tego przysypujmy je odrobiną kompostu. Efektywna fermentacja jest warunkowana przez stały dopływ powietrza. Co pewien czas należy więc przemieszać kompost, aby go napowietrzyć. Jeżeli umieściliśmy kompostownik na balkonie, to zimą powinniśmy zadbać o jego zabezpieczenie przed niską temperaturą. W tym celu należy go ocieplić styropianem, a wtedy temperatura wewnątrz nie powinna nigdy spaść poniżej 10 stopni Celsjusza, poniżej której ustają procesy fermentacyjne. Stosując się do tych zasad, kompostownik na balkonie okaże się hitem, a nie kitem.